Witam, nazywam się Łukasz Waligórski i zapraszam na sto dwudzieste drugie Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia, a dzisiaj w programie dwieście tysięcy złotych kary za prowadzenie apteki bez zezwolenia. Terapia COVID dziewiętnaście amantadyną pod dziennikarską lupą. Izby apelują o zgłaszanie naruszania niezależności farmaceutów. Czy farmaceuci otrzymają punkty za szkolenia ze szczepień? Jak pandemia zmieniła polskie apteki?
Partnerem programu jest portal leki kropka p l, rzetelne źródło informacji o leku dla Ciebie i Twojego pacjenta.
Bez wątpienia jednym z ciekawszych tematów minionego tygodnia opisywanych na portalu M G R kropka farm była sprawa apteki, która przez pięć miesięcy działała bez zezwolenia na prowadzenie takiej działalności. Ta apteka otrzymała od głównego inspektora farmaceutycznego karę w wysokości dwustu tysięcy złotych. A wszystko zaczęło się od tego, że wojewódzki inspektor farmaceutyczny cofnął zezwolenie tej apteki za prowadzenie sprzedaży produktów leczniczych do podmiotów nieuprawnionych. W tym przypadku były to inne apteki. Główny inspektor farmaceutyczny podtrzymał tę decyzję, a pięć miesięcy później Wojewódzki Sąd Administracyjny wstrzymał jej wykonanie. Ostatecznie po kilku latach postępowań apteka straciła zezwolenie decyzjami sądów administracyjnych. Jednak główny inspektor farmaceutyczny uznał, że te pięć miesięcy prowadzenia działalności bez zezwolenia wymaga kary. Dlatego nałożył na nią karę w wysokości dwustu tysięcy złotych. Kilka tygodni temu, w połowie kwietnia, Wojewódzki Sąd Administracyjny stwierdził, że spółka, która prowadziła kilka lat temu tę aptekę, musi tę karę zapłacić. Sprawa jest bardzo ciekawa, chociażby w tym kontekście, że sporo się ostatnio mówiło właśnie o aptekach, które prowadzą działalność bez wymaganego zezwolenia. Zachęcam serdecznie do przeczytania tego artykułu, jest bardzo, bardzo ciekawy. Od pewnego czasu sporo mówi się o leczeniu choroby COVID dziewiętnaście za pomocą starego i taniego leku, którym jest amantadyna. Tę metodę leczenia propaguje między innymi lekarz Włodzimierz Bodnar i to właśnie od jego wpisu w internecie, w którym przekonywał, że za pomocą tego leku wyleczył około dwustu osób z COVID dziewiętnaście, zaczęła się cała fala zainteresowania tym właśnie lekiem. Włodzimierz Bodnar niedawno chwalił się, że za pomocą amantadyny wyleczył z COVID dziewiętnaście już ponad trzy tysiące osób. Dziennikarz TOK F M Michał Janczura postanowił sprawdzić te dane i wziął pod lupę działalność lekarza. Zapytał między innymi Narodowy Fundusz Zdrowia oraz Ministerstwo Zdrowia o dane dotyczące stosowania przez lekarza amantadyny. Okazuje się, że od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku Włodzimierz Bodnar wystawił ponad tysiąc pięćset recept na amantadynę, a nie trzy tysiące jak twierdzi.
Jednocześnie około ośmiuset osób, które stosowały amantadynę od Włodzimierza Bodnara, było przetestowanych na COVID dziewiętnaście i tylko około sześciuset osób miało pozytywny wynik tego testu. Michał Janczura dotarł też do informacji, że siedemnastu pacjentów Włodzimierza Bodnara, którzy wcześniej stosowali amantadynę, zmarło. Serdecznie zachęcam do przeczytania tego artykułu. Myślę, że jest on bardzo ważny i warto sobie wyrobić własne zdanie na podstawie tych właśnie informacji, które się w nim znajdują i do których dotarł dziennikarz Tok F M. Od dwóch tygodni obowiązuje ustawa o zawodzie farmaceuty, a wraz z nią wszystkie zapisy dotyczące niezależności farmaceutów. Okręgowe Izby Aptekarskie, szczególnie Dolnośląska oraz Warszawska, apelują do farmaceutów, aby zgłaszali przypadki naruszania tej niezależności, dlatego że ustawa o zawodzie farmaceuty gwarantuje farmaceutom wykonywanie ich obowiązków zawodowych bez wpływów pracodawcy. Chodzi tutaj przede wszystkim o naruszanie takich uprawnień i obowiązków farmaceutów, jak na przykład skracanie godzin pracy apteki w przypadku braku obsady kadrowej, czy utrudnianie wykonywania obowiązków kierownika apteki. Zgodnie z ustawą o zawodzie farmaceuty za tego typu naruszenia grozi unieruchomienie apteki oraz hurtowni farmaceutycznej nawet na trzy miesiące, a w konsekwencji nawet odebranie zezwolenia na prowadzenie takiej działalności. Jednocześnie okręgowe izby aptekarskie wskazują, że odmowa wykonywania poleceń służbowych naruszających obowiązujące przepisy prawa w zakresie wykonywania zawodu farmaceuty nie może być podstawą do wyciągania względem farmaceuty jakichkolwiek konsekwencji służbowych. Dolnośląska Izba Aptekarska na swojej stronie internetowej umieściła gotowe szablony wniosków i zgłoszeń do Wojewódzkiego Inspektora Farmaceutycznego przypadków naruszeń niezależności farmaceuty. Jednocześnie Izba przypomina i zapewnia, że wszyscy farmaceuci, którzy mają wątpliwości, czy ich prawa są naruszane, mogą skonsultować takie sytuacje z prawnikami Izby. Cały czas trwają szkolenia farmaceutów, fizjoterapeutów oraz diagnostów laboratoryjnych z wykonywania szczepień przeciw COVID dziewiętnaście. Jak podaje Naczelna Izba Aptekarska, aktualnie około tysiąca farmaceutów już posiada takie uprawnienia, a kolejne sześć tysięcy jest w trakcie kursów, które umożliwiają uzyskanie takiego szkolenia. Te kursy są całkiem złożone i całkiem czasochłonne. Składają się one na szkolenia praktyczne oraz teoretyczne, które trwają kilka godzin. W rezultacie pojawiły się też pytania, czy za te szkolenia farmaceutom będą przysługiwać punkty edukacyjne w ramach kształcenia ustawicznego. Okazuje się, że zgodnie z przepisami nie. Na razie farmaceuci nie będą uzyskiwać punktów edukacyjnych za tego typu szkolenie. Jednak Naczelna Izba Aptekarska skierowała już w tej sprawie pismo do Ministerstwa Zdrowia, w którym apeluje o odpowiednie działania legislacyjne, które pozwolą farmaceutom przyznawać takie punkty.
W ocenie samorządu aptekarskiego kursy organizowane przez Centrum Medyczne Kształcenia Podyplomowego z zakresu przeprowadzania szczepień ochronnych przeciwko COVID dziewiętnaście powinny być uznane za szkolenia spełniające kryteria szkoleń ciągłych, a za ich zrealizowanie farmaceutom powinna przysługiwać określona liczba punktów edukacyjnych. W minionym tygodniu swoją premierę miał kolejny odcinek programu z cyklu Kwadrans z Farmacją. Tym razem jego gościem był prezes zarządu firmy P E X PharmaSequence, doktor Jarosław Frąckowiak, z którym rozmawialiśmy między innymi o tym, jak w liczbach wygląda sytuacja na rynku aptecznym. Rozmawialiśmy także o tym, czy i dlaczego apteki powinny zostać w końcu objęte tarczą antykryzysową. Temat rozmowy dotyczył również marż na leki refundowane oraz tego, czy są realne szanse na zmianę tabeli marż w ustawie refundacyjnej. Poza tym bardzo ciekawy fragment rozmowy dotyczy tego, w jaki sposób zmieniły się zachowania pacjentów w aptekach w trakcie pandemii i w jaki sposób apteki na te zmiany zachowań zareagowały. Oczywiście nie mogło również zabraknąć tematu ustawy o zawodzie farmaceuty, opieki farmaceutycznej i tego, jak nowe uprawnienia farmaceutów wpłyną być może na rentowność aptek. Serdecznie zachęcam do obejrzenia tej rozmowy. Oczywiście program dostępny jest na naszym kanale na YouTube, ale także w portalu farmacja kropka t v. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście tradycyjnie po więcej doniesień z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego zapraszam na portal m g r kropka farm. Tam codziennie w pocie czoła przygotowujemy dla Was nowe doniesienia, które są istotne dla farmaceutów i ich zawodu, wykonywania ich zawodu. Oczywiście tradycyjnie zapraszam także do prenumeraty i czytania naszego magazynu dwumiesięcznika m g r kropka farm, który już jest dostępny, jest dostępny nowy numer. Jest to największy magazyn dla farmaceutów w Polsce, aż sto dwadzieścia stron, a za jego roczną drukowaną prenumeratę można zyskać nawet dwanaście punktów edukacyjnych. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek farmaceutycznego podsumowania tygodnia już wkrótce.